Czy ja rozmawiam ze świadkiem Jehowy, tak? Bardzo mi miło, braciszku, bo tam dwie bomby spadły i teraz Armagedon się zaczął, tak? Tak słyszałem.
Nie, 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 ja w tej chwili nie mogę rozmawiać. Proszę może później zadzwonić.
Aha, jesteś w pracy.
No. A z kim rozmawiam w ogóle?
Miłej pracy. Jeden z 24 starszych, objawienie 19:4, jeden z 12 aniołów, Bogdan. Ja wskrzeszam, mogę wskrzeszać właśnie, jak uwierzysz w Chrystusa naszego Ojca.
No, ja w tej chwili pracuję.
No to objawienie 20 rozdział 6 werset, wskrzeszamy cię, Mateusz 10:8.
Jestem w pracy, nie mogę.
Szybkie wskrzeszenie. No, podaj następny.
To już? Szybkie wskrzeszenie było. No.
602 481 597
Czekajcie. 4, 8, 1 i dalej.
597.
Halo?
Dzień dobry. Czy ja się dodzwoniłem do świadka Jehowy?
Witam. Słucham?
Aha, bo dzisiaj tak trąbią i wczoraj, że tam dwie bomby spadły i tutaj świadkowie stoją i mówią o tym Armagedonie, czy to ten Armagedon się już zacznie teraz, że to będzie ta wojna i tak dalej.
Piotr Szewczak jestem. Wie pan co, nie wiem, co mam panu odpowiedzieć. Tych informacji nic panu nie udzieli. Te informacje to są jakby zastrzeżone. Znaczy zastrzeżone, to są <laughs> informacje, których nie dysponuje tylko Bóg i Jezus, nie?
Ale to Bóg i Jezus, ale ja wierzę w Jezusa, bo Bóg jest jeden.
A pan obraz koniec.
Tak ja wierzę w Jezusa, nie chcę iść na wojnę, bo Jezus nie kazał mordować, tylko nakarmiać nieprzyjaciół, wrogów. To ja przeżyję.
Wie pan co, to nie ode mnie zależy, czy pan przeżyje, czy nie. To wszystko w rękach Boga, nie?
Ale jakiego Boga? Bo jest Jezus Bogiem prawdziwym, co na Golgocie oddał za nas życie, zniszczył śmierć 2000 lat temu. Ja nie chcę iść na wojnę, kłamać, kraść, nie wiem. Chcę być dobrym człowiekiem, tak jak Chrystus, że jest dobry, jego ojciec. Ja nie jestem dobry, ale chcę dobrego baranka naśladować, który oddał życie. Wystarczy jeden baranek, po co na wojnę iść na miejsce armatne?
Nie wiem, czemu pan do mnie w tej sprawie dzwoni, nie wiem, z kim rozmawiam, może trzeba.
No bo świadkowie nie idą na wojnę i mi się to podoba, ale jaką bronią to, jaką Ewę uśmiercił szatan i Adama? Jaką ich uśmiercił? Czym ich uśmiercił Adama i Ewę szatan?
Wie pan co, nie bardzo mam w tej chwili możliwość rozmawiać. Chce pan, to pan zadzwoni do mnie za jakiś czas, bo jestem w szpitalu w tej chwili.
Aha, a tam ktoś chory jest?
No, taką mam sytuację, że muszę być w szpitalu przez kilka godzin.
Aha. To ja uzdrawiam cię, braciszku, w imię Ojca, który wskrzesił Łazarza, to jest Ojciec Chrystus, Emanuel.
Jeśli pan...
Uzdrawiam cię, Mateusz 10:8 i objawienie 20 rozdział 6 werset, to jest pierwsze zmartwychwstanie. Nie chodź na wojnę i nie kłam, bo świadkowie Jehowa uśmierci wszystkich.
Powiedzmy tak jeszcze, z kim mam przyjemność rozmawiać?
Tak? Brat Bogdan w Chrystusie, który daje nam życie wieczne, bo Adam dał nam grzech i śmierć, a Ewę i tego Adama szatan z kłamstwem uśmiercił kłamstwem, oni uwierzyli w kłamstwo. I teraz wszyscy, co kłamią, to służą diabłowi, a Chrystus prawdą wyzwala wszystkich i prawda jest nieśmiertelna. Daje nam życie w Jego miłości.
Nie wiem, jaki cel tego twojego telefonu jest do mnie, skoro widzę, że wiesz więcej niż ja.
Że koniec kłamstwa i bracie, będzie raj na ziemi, jak uwierzysz 100% w Chrystusa. Nie wiem, ja ci błogosławię. I Chrystus cię uzdrowi na umyśle, na ciele. Nie może ci odebrać życia, bo Judaszowi Chrystus nie odebrał życia. Judasz nie zdradził Jehowy, tylko Jezusa. I się powiesił, bo zdradził prawdę przecież. A prawda jest nieśmiertelna.
Więc naprawdę nie bardzo mam jak rozmawiać w tej chwili, bo czekam na zabieg.
Dobrze. Aha, to dobrze, to udanego zabiegu, żeby wszystko się udało, błogosławię. Żyj na wieki, braciszku.
No pozdrawiam, hej, do usłyszenia.
Hej, hej.